Cześć. Chciałbym Wam dzisiaj opowiedzieć o tym, jak samemu możecie przeprowadzić audyt SEO, na jakie elementy warto zwrócić uwagę, co można w nich poprawić, co można ściągnąć od konkurencji w takich bardzo prostych krokach, czyli jak przygotować swój serwis do tego, aby był w miarę dobrze przygotowany pod kątem SEO. Do tego celu stosuje się audyt SEO i ja Was przez to przeprowadzę. OK. To jak ten audyt przeprowadzić i na jakie elementy zwrócić uwagę? Przede wszystkim musimy zdać sobie sprawę z tego, że audyt SEO wykonuje się w różnym miejscu na różnym etapie. Przede wszystkim, jeżeli mamy nowy serwis, całkowicie nowy serwis i nowo uruchamiany, to tak naprawdę audyt SEO trzeba przeprowadzić 3 razy. Przed uruchomieniem serwisu, tutaj audytujemy również makiety, audytuje się również makiety, czyli poprawia się pewne rzeczy na makietach, chociaż jest to bardzo trudne, ponieważ nigdy nie wiemy, czy na przykład nagłówki H1, H2 zostaną poprawnie użyte i w którym miejscu i oraz jak będzie zrobione linkowanie wewnętrzne. Niemniej jednak dobrze jest zrobić audyt SEO przed uruchomieniem, czyli poprawić to, co jest możliwe. Po uruchomieniu, ponieważ może się zdarzyć, że gdzieś po drodze na przykład zgubiliście certyfikat SSL albo na przykład noindex się założył na stronę główną. I dobrze jest po kilkunastu dniach, kilku tygodniach, a najlepiej pod koniec pierwszego kwartału, po 2-3 miesiącach, wykonać następny audyt SEO, taki sprawdzający, uwzględniając dane, które już zebrało Google w Google Search Console. Dlaczego dopiero wtedy? Dlatego, że Google Search Console jest na tyle bezwładnym narzędziem, że dopiero po kilku tygodniach pojawiają się pierwsze informacje o błędach, przekierowaniach, co jest nieindeksowane, co się źle wykonało. Także w przypadku całkowicie nowego serwisu można powiedzieć, że wykonujemy 3 audyty. Przed uruchomieniem, po uruchomieniu i po jakimś czasie. Jeżeli chodzi o audyt SEO działającego serwisu, no to najczęściej audyt SEO wykonujemy, kiedy spadła widoczność i tutaj uczulam, że jeżeli spadła widoczność, to nie znaczy, że cokolwiek złego dzieje się z ruchem. Po prostu Google na przykład wycięło jakiś kawałek długiego ogona, więc tutaj uczulam, że nie zawsze trzeba podejmować akcje związane z audytem SEO. Natomiast w przypadku, kiedy spadł ruch, spadła konwersja, to warto taki audyt wykonać, chociaż ewentualnie skonsultować najpierw, czy w ogóle taki audyt jest potrzebny, jest zasadny, bo to może być związane z sezonowością. Audyt wtedy wykonujemy zawsze z wykorzystaniem GSC. Ja tu napisałem zawsze z wykorzystaniem GSC, czyli Google Search Console, natomiast zdarzyło mi się parokrotnie wykonywać audyty bez dostępu do GSC z różnych przyczyn.
I niemniej jednak da się wtedy przynajmniej od strony frontu zweryfikować różne rzeczy i różne rzeczy powyciągać z narzędzi. Natomiast no, nie mając Google Search Console nie możemy sprawdzić dokładnie, czy wszystkie elementy techniczne są prawidłowo działające. Po wykonaniu audytu SEO zawsze wykonujemy wdrożenie. Po wdrożeniu weryfikujemy to wdrożenie, ponieważ tutaj też w międzyczasie mogły zdarzyć się jakieś nieprzewidziane informacje. Czasem to wdrożenie jest na przykład pół roku po oddaniu audytu, a przez pół roku mogło się napsuć wiele w serwisie. No i oczywiście wprowadzamy poprawki, tak? Czyli wykonujemy audyt z wykorzystaniem Google Search Console, wdrażamy, weryfikujemy wdrożenie i przesyłamy jeszcze raz poprawki. Czyli zawsze po audycie SEO można powiedzieć, że robimy reaudyt. I trzeci typ audytu, którego tutaj nie ma, to jest audyt w trakcie migracji. Może się zdarzyć, że migrujemy serwis z domeny A na domenę B, bądź go po prostu przebudowywujemy i wtedy też trzeba zrobić audyt na pewno dwukrotnie, czyli robimy audyt taki stan zerowy tuż przed skasowaniem starego serwisu i od razu audyt po uruchomieniu nowego serwisu, czyli robimy to dwukrotnie. I teraz co zweryfikować? Tu jest zestawienie przykładowe punkty, co należy zweryfikować, są one wypisane, natomiast ja nie będę Wam pokazywał tylu punktów, ponieważ to ma być prosty przekaz i macie sprawdzić podstawowe elementy, które pozwolą nam Wam przygotować swój serwis. W związku z tym należy przygotować 3, 2, dwa narzędzia. Xenu, które jest darmowe, i Google Search Console, która też jest darmowa. Natomiast w przypadku rzeczy płatnych typu Sitebulb, Screaming Frog, Clustrix, Ahrefs, Senuto, Semstorm, Surfer SEO, z których korzystam, oczywiście możecie wykupić. Ja tutaj mam tak przygotowaną prezentację, że Xenu i Google Search Console to możecie mieć i Xenu sobie możecie sobie ściągnąć, natomiast w przypadku słów kluczowych to tutaj polecam zakupienie albo Senuto, albo Semstorma i jest to wystarczające do analiz na rynku polskim. No dobrze, to co sprawdzić? 8 takich prostych rzeczy do sprawdzenia. 4 rzeczy on-site'owe i 4 rzeczy techniczne, czyli słowa kluczowe, blog, treści, call to action, linkowanie wewnętrzne, opisy usług kategorii produktów, optymalizacja grafiki, 4 rzeczy techniczne, na które zwrócić należy uwagę, czyli canonical, przekierowania, prędkość ładowania oraz indeksacja serwisu. I to, co jest istotne, to od czego zaczynamy, najbardziej krytyczna rzecz, najbardziej wymagająca, najdłużej powstająca, czyli architektura informacji, czyli po prostu menu.
Zaczynamy oczywiście, każdy klient i wszyscy zaczynają od fraz generycznych typu kosmetyki, perfumy, pierścionki, chciałbym się na to wypozycjonować, typu prawo, sok, herbata, żyrafa i tego typu rzeczy. Oczywiście świetnie, fajnie, ale jest to baza wyjściowa. Zawsze zadajemy sobie pytanie, no dobrze, ale co z tych kosmetyków tak naprawdę sprzedaję i co bym chciał pozycjonować? Tutaj z pomocą przychodzi nam ściana albo szyba i kolorowe karteczki. Na każdej kolorowej karteczce zapisujemy nazwę kategorii, w ramach której będziemy sprzedawali nasze usługi bądź produkty. Czyli jeżeli sprzedajemy kosmetyki naturalne do włosów, piszemy na karteczce kosmetyki naturalne do włosów, buch na ścianę. Jeżeli kosmetyki naturalne do twarzy, też przypinamy na ścianę. Jeżeli perfumy damskie i męskie, przypinamy na ścianę. Jeżeli wody perfumowane, to jakie? Damskie czy męskie? I przypinamy na ścianie pod daną kategorią, tworząc już podkategorię. Podobnie tutaj na dole, po prawej stronie macie to pokazane, natomiast na dole macie pierścionki rozbite na kilka kategorii, natomiast pierścionki z brylantem z czarnego złota, pierścionki z brylantem ze srebrną ikonką czy cokolwiek innego, to są już podkategorie. W ten sposób, czyli przyklejając te karteczki na ścianę, zbudujecie sobie menu, robicie fotografię i wysyłacie do dewelopera, żeby Wam zaprojektował takie menu. To, co jest bardzo istotne, czyli budując swój sklep internetowy, zawsze proszę o przesłanie 2, 3, 4, 5 stron konkurentów, do których klient chciałby się wzorować, na które mu się podobają, bądź na które go denerwują, bo są zbyt mocną konkurencją, w cudzysłowie denerwują. Dlaczego? Dlatego, że patrząc na konkurencję, wiem, co konkurencja ma, a czego ja nie mam. W związku z tym te informacje i ten układ architektury, czy też układ menu kopiuję sobie do siebie. Oczywiście nie cały, tylko ten, który mi najbardziej pasuje, bądź ten, który pasuje do mojego wyglądu, bądź do układu. Natomiast generalnie zawsze analizując i wykonując dowolne audyty SEO, zawsze sprawdzamy konkurencję i patrzymy, czy są jakieś rozwiązania do zaimplementowania. Natomiast jeżeli sami wykonamy to menu dobrze, czyli tak jak tutaj jest dla przykładu pokazane, no to w tym momencie będziemy po prostu lepsi bądź będziemy gonili konkurencję. Pamiętajcie, że menu można zbudować wiele, tak? Czyli nie musi to być zawsze jedno menu, jedno grube menu, tylko mogą być to dwa niezależne menu, bądź na przykład do menu wyciągane są pojedyncze kategorie, żeby tam lepsza sprzedaż była. Natomiast tu w przypadku prawników pokazuję, że można budować dwa menu, czyli specjalizacje, które pozycjonujemy, rzeczywiście pozycjonujemy, ponieważ tego ludzie szukają, natomiast są też obszary na stronie internetowej, które pozycjonujemy mniej albo prawie w cudzysłowie wcale, ze względu na to, że no, rzadko kto wpisuje prawo karne, prawo cywilne, chyba że studenci szukający jakichś porad.
Przepraszam, studentów. Natomiast generalnie użytkownicy, normalny Kowalski będzie wpisał rozwody a alimenty, ewentualnie jakaś firma, przetargi o zamówieniach publicznych i tego typu rzeczy, czyli bardziej będziemy pozycjonowali specjalizację niż obszary. Tutaj oczywiście generyków nie pozycjonujemy, czyli te frazy typu rozwody, przetargi oczywiście trzeba odpowiednio zoptymalizować i trzeba całą tą kategorię usług, czyli i rozwody, i przetargi, rozbić na mniejsze i tam już opisać te specjalizacje odpowiednimi słowami kluczowymi i odpowiednio zoptymalizować. Czyli pierwsza rzecz zawsze w każdym audycie SEO to jest pełna analiza słów kluczowych zawsze i wszędzie. To jest zawsze pierwszy punkt audytu SEO i to powinniście sobie sami zrobić, ewentualnie dostać od firmy. Drugą rzeczą, którą analizujemy, to są treści w serwisie, czyli na przykład blog. Sprawdzamy sobie w branży, kto prowadzi bloga, jak go prowadzi, z jaką częstotliwością publikuje treści, to można zawsze wyciągnąć, ile tych treści już na poradniku zostało opublikowanych i jak te treści rankują. Tu jest po prawej stronie wykres z Senuto i jest pokazane na przykład, że zgred.pl/blog, czyli ta ścieżka z blogiem rankuje w sumie na 249 słów kluczowych w top 10. Czy to jest dużo, czy to jest mało? Trudno powiedzieć. Generalnie jest jeszcze coś takiego jak Zgredia. Zgredopedia też tutaj rankuje na 34 słowa kluczowe. Jest jakieś forum i reszta wedle uznania i wedle interpretacji. Natomiast pozwoliłem sobie jeszcze ściągnąć informacje z apteki Gemini i zobaczcie, poradnik apteki Gemini jest widoczny na 21 tysięcy słów kluczowych. Czy to jest dużo, czy to jest mało? No jest to sporo. Natomiast analizując na przykład branżę aptek internetowych, to jedną z rzeczy, którą się analizuje do audytu SEO, to jest konstrukcja i zbudowanie tego poradnika, czyli analizując treści wykonywane u konkurencji, muszę mieć z tyłu głowy, że audyt SEO musi mi wskazać, iż muszę mieć miejsce na poradnik, na bloga i musi mi pokazać, w jaki sposób te treści budować, jak budować takie artykuły, jak wykonywać linkowanie wewnętrzne. To jest bardzo istotne, ponieważ poradnikiem nie będziemy sprzedawali, ale za pomocą poradnika możemy zachęcić klienta do kupna. I są to linki wewnętrzne typu linki śródtekstowe i call to action, takie bycze, na przykład banerki bądź po prostu zdjęcia produktów, które są klikalne i przenoszą klienta do danego produktu, żeby to kupił. W związku z tym oprócz słów kluczowych i analizy słów kluczowych analizujemy treści na blogu i treści na poradniku. Zdarza się sporadycznie jeszcze w tej chwili, że niektóre branże takiego poradnika nie mają, więc pierwsza rzecz, którą trzeba po prostu robić, trzeba zaprojektować ten poradnik danemu klientowi, żeby wyprzedzić konkurencję, bo konkurencja czasem potrafi zasnąć i macie 2 lata do przodu na budowaniu przewagi konkurencji. I tutaj wykres z narzędzia Ahrefs.
W jaki sposób poradnik apteki Gemini rankuje, na jakie słowa kluczowe, ile potencjalnie daje ruchu według tego narzędzia i na której jest pozycji. Jest to też wklejane do audytu SEO niejednokrotnie i pokazywane, że taka i taka firma ma poradnik i warto z takiego poradnika skorzystać, zrobić to samo, tylko że lepiej. Trzeci filar, który sprawdzamy, jeżeli chodzi o treści, to są opisy kategorii, opisy usług i opisy produktów. Oczywiście w przypadku e-commerce produkty zazwyczaj mają opisy zduplikowane, takie same, w związku z tym trzeba radzić sobie albo opisami kategorii, albo właśnie poradnikiem blogowym. No i sprawdzamy, czy treści są unikalne. Jeśli nie, to jak to naprawić? Nie ma co rwać włosów z głowy, że będę miał nieunikalne opisy produktów, tylko nastawić się na to i zastanowić się, czy możemy dla tych produktów otworzyć się na komentarze, recenzje, uwagi od potencjalnych klientów. Jeżeli tak, jeżeli jesteśmy w stanie zachęcić użytkownika do zostawienia komentarza na temat kupionego produktu, to jak najbardziej warto to robić. To nam będzie budowało content i ten content nieunikalny stanie się bardziej unikalny i będzie rankował bardzo dobrze. Zobaczcie na przykład na różnego rodzaju księgarnie z e-bookami. One mają wszystkie te same opisy, natomiast pod spodem są recenzje, opinie, tego typu rzeczy. Tak samo na przykład w sklepach z kosmetykami, w sklepach AGD, wszędzie są po prostu komentarze. Co jeszcze warto sprawdzić? Czy są opisy kategorii, jak są skonstruowane, czy można powielić, skopiować schemat tej optymalizacji. Tutaj też przejdę od razu, czy z opisów kategorii są linki do innych podkategorii, jeśli tak, to jak są skonstruowane. Dlaczego w niektórych przypadkach linki z kategorii się wykonuje do podkategorii w danym sklepie e-commerce'owym? Z tego względu, że są to kategorie zbudowane tylko i wyłącznie pod długi ogon i nie ma już miejsca na nie w menu górnym bądź w stopce. W związku z tym wykonuje się linki śródtekstowe w kategoriach, żeby podlinkować pod kategorię i żeby ją wybić gdzieś w wynikach organicznych. Oczywiście do tego typu jeszcze się nadaje poradnik, o czym mówiłem przed chwilą, czyli z poradnika opisujemy jakiś przypadek, jakiś case i dajemy link wewnętrzny do danej nowej kategorii, której nie możemy umieścić w menu. Pamiętajcie, nikt Wam nie zabroni rozbudowywać swój sklep czy swoje usługi o dodatkowe podstrony, tylko po to, żeby cieszyć się ruchem organicznym. I teraz jeżeli chodzi o usługi, to jak długie są opisy usługi? No tutaj oczywiście ma być sprzedająco, ma być ładnie SEO, ma być ładnie ogarnięte. Natomiast no, niektórzy, <laughs> nie dotyczy branży SEO, napisałem 43 tysiące znaków ze spacjami, opis usługi. No tak można robić, żeby pokazać, że wjedziemy w top 10 na dane słowo kluczowe, choć nie zawsze.
Natomiast to wtedy robi się już stricte pod Google, 43 tysięcy znaków nikt nie będzie czytał, a niemniej jednak jeżeli robimy audyt SEO, to zwracamy na tego typu uwagi, w jaki sposób taki tekst jest skonstruowany, czy ma wysycone wszystkie słowa kluczowe i w jaki sposób ma to wykonane. Teraz to, co jest istotne, w opisach kategorii na e-commerce tego się nie da zrobić, to znaczy nie jest to wskazane, natomiast w przypadku opisu usług, czy te opisy usług zawierają zdjęcia, filmy czy ozdobniki. Co to daje? Daje to to, że użytkownik dłużej czyta taki opis, czyli buduje się jego zaangażowanie i chęć po prostu skonwertowania, tak? Czyli w tym momencie jak on opisze, jak mamy dobrze opisaną usługę i on sobie na przykład obejrzy filmik o danej usłudze, no to w tym momencie on na końcu, jak dojedzie i doczyta i obejrzy, no to jest call to action, czyli zazwyczaj formularz kontaktowy, wypełnia formularz kontaktowy i jest, i działa. Tutaj jeszcze jedną rzecz przypomnę, jak ma zrobiona to konkurencja. Tak jak wspomniałem na początku, przy audytach SEO prosimy o wskazanie kilku konkurentów i po prostu pokazujemy, jak to ma zrobiona konkurencja i pokazujemy, że skoro ma konkurencja, to u nas też warto to zaimplementować. I czwarty filar, jeżeli chodzi o on-site, to jest optymalizacja grafik. Zawsze i wszędzie optymalizujemy wszystkie grafiki, ponieważ z Google grafiki można osiągać, dostać fajny ruch organiczny. I tutaj po prawej stronie macie, nie jest tego dużo, bo za 16 miesięcy raptem 26 tysięcy przeklików, ale zobaczcie, że w sezonie ruch z Google Grafiki bardzo mocno wzrósł i dzięki temu też można zarabiać pieniądze i konwertować na usłudze. I to, co warto zrobić, to dla produktów najlepiej do tego alta wstawić tytuł tego produktu, ten z H1 napisałem, plus ozdobniki dodatkowe, czyli na przykład, że coś jest niebieskie, coś jest w kropki, coś z podniesioną łyżką, czy coś w tym stylu. To jest bardzo, bardzo istotne, żeby coś takiego zrobić. I z rzeczy technicznych, na co zwrócić uwagę, to jest bardzo istotne, czyli przechodzimy do tych czterech elementów mocno technicznych. Canonical. Jest to najbardziej krytyczny element do wdrożenia i nadzoru w serwisie. Jego zepsucie, nie słowo na S, tylko jego zepsucie może spowodować wyindeksowanie całego serwisu. Jeśli nie macie w ogóle canonicala zaimplementowanego, warto go zaimplementować, ponieważ jest to jedna z pierwszych dyrektyw, którą analizuje i czyta Google, jak indeksuje swój serwis. To o tym mówili Googlersi, w związku z tym należy to przyjąć, że tak jest. I jeżeli chodzi o canonicala, jest to canonicalem wskazujemy najbardziej reprezentatywny adres URL w całym zbiorze duplikatów, czyli jeżeli mamy cztery telefony bądź cztery jakieś produkty, które różnią się tylko kolorem, no to wskazujemy canonicalem ten jeden, który chcemy wypozycjonować. Oczywiście może się zdarzyć, że Google oleje canonicala, ponieważ nie jest to wytyczna bezwzględna dla Google'a, tylko jakaś tam rzecz i on może czasem olać tego canonicala i wskazać inny inną stronę, którą wziął jako lepiej zoptymalizowaną. I tutaj uczulam, że od czasu do czasu, jeżeli zdarzy Wam się, że jakaś podstrona nagle wyleci na 2-3 dni, to warto w Google Search Console sprawdzić, czy canonical w Google Search Console jest taki sam jak zaimplementowany na stronie internetowej. Jeśli nie, no to trzeba po prostu tą stronę ponownie zaindeksować. No i canonical i jego ustawienie wpływa na indeksowanie serwisu. I po prawej stronie macie wyciąg ze Screaming Froga, który pokazuje, gdzie canonical jest zaimplementowany i w jaki sposób. Self-referencing oczywiście oznacza, że jest canonical sam na siebie. Bardzo dużo stron zawiera dyrektywę canonicala, natomiast to, co jest istotne, blisko 1000 stron nie zawiera canonicala, więc trzeba przejrzeć tę podstronę i zastanowić się, czy warto tam zaimplementować canonicala, czy nie. Kilka podstron, kilkanaście podstron ma multiple, czyli są dwa canonicale albo więcej w kodzie, więc to trzeba bezwzględnie naprawić. I jest kilka podstron, które mają canonicala, ale są zablokowane dyrektywą noindex. Tutaj też nie należy się mocno przejmować, ponieważ może to specjalnie SEO-wiec zrobił albo specjalnie jest takie rozwiązanie zaimplementowane, że część podstron jest zablokowana do indeksacji, natomiast canonical tam widnieje. Niemniej jednak uczulam, czy to ze Screaming Froga, czy z Sitebulba, czy z dowolnego innego programu, zawsze sprawdzajcie canonicala. I przykład, jak jest canonical wykonany na przykład na Itace, jeżeli sobie chcecie wylecieć z Krakowa gdzieś do Bułgarii w jakimś tam okresie, no to w tym momencie zobaczcie, adres URL jest mocno, mocno brzydki, czyli all inclusive z Krakowa i mnóstwo, mnóstwo parametrów. Natomiast zauważcie, że canonical jest zaimplementowany w ten sposób, że obcina wszystko do all inclusive, czyli z Krakowa już nie jest indeksowane przez Google. To jest po prostu przykład, w jaki sposób zaindeksować poprawnie stronę, aby nie było duplikatów, które są tworzone na przykład poprzez zmienne parametry. Ok, druga rzecz techniczna to są przekierowania 301. One są niezbędne w przypadku na przykład zarządzania usuwanymi produktami. Czyli jeżeli usuwamy produkt, no to albo pokazujemy stronę 404, czyli stronę z błędem, albo robimy przekierowania 301, czyli przekierowujemy na przykład na produkt, który jest podobny, ewentualnie na kategorię, w której dany produkt się znajdował. Wspierają przebudowę serwisu, jest to bardzo ważny element i bardzo krytyczny, czyli jeżeli przebudowywujemy serwis, to bezwzględnie zawsze musimy przygotować mapę starych adresów URL i nowych adresów URL i dać to deweloperowi, żeby zaimplementował przekierowanie. No i przekierowania 301 wpływają na crawl budget, czyli jeżeli jest ich bardzo, bardzo, bardzo dużo, no to Googlebot, jak to się fajnie mówi, męczy się, no i może to negatywnie wpływać na serwis. Może, ale nie musi, ponieważ niejednokrotnie tych przekierowań po prostu tak dużo być musi. To, co jest jeszcze istotne, czyli na przykład Po przebudowie serwisu, jeżeli w treści mamy linkowania, w treści mamy linki wewnętrzne do jakichś produktów czy do kategorii i tam po drodze następuje przekierowanie 301, to takie przekierowanie 301 należy usunąć i wstawić adres URL już docelowy, czyli taki zwracający HTTP 200 OK. Jeżeli mamy gdzieś po drodze 300, to je usuwam. I to, co jest istotne, czyli adresy z przekierowaniami 301, 302 czy jakimikolwiek innymi nie mogą znajdować się w sitemapie. Po prostu nie podajemy im Google'owi do indeksowania, bo one i tak nie będą indeksowane, więc to jest po prostu nielogiczne. Przekierowania 301, nie zawsze jesteśmy wszystko znaleźć, ale no akurat Sitebulb znajduje i to jest bardzo istotne. Weryfikujemy, czy zasoby, które pobieramy z wewnątrz czy z zewnątrz, są przekierowywane, czyli na przykład pobieramy jakiś plik javascriptowy, na przykład jQuery, który tak naprawdę nie istnieje, ale następuje jego przekierowanie na plik, który już istnieje. W związku z tym to powoduje opóźnienie ładowania takiego serwisu i takie przekierowania również musimy usunąć. Czyli na przykład macie po prawej stronie redirected page resource URLs. No i tu w tym przypadku trzy takie pliki javascriptowe czy CSS-owe są pobierane, ale z przekierowaniem. To należy wyprostować. Następnie, czy wewnętrzne przekierowania są prawidłowe i nie zwracają kodu 404, czyli gdzieś nastąpiło przekierowanie i z kolei jest błąd 404. Takie rzeczy też usuwamy. No i dobrze jest też naprawić linki wychodzące, zwracające przekierowania. Też jeżeli link wychodzący na przykład do Wikipedii daje nam przekierowanie 300, to też to naprawiamy i staramy się, żeby tych po prostu przekierowań było jak najmniej. Trzeci element to jest prędkość ładowania. Ja tutaj napisałem, że nie warto walczyć o 100 na 100, bo rzeczywiście nie warto walczyć o 100 na 100, natomiast warto walczyć o wszystkie prędkości ładowania, czyli FCP, Speed Indexy, LCP i tak dalej, i tak dalej. Ja tutaj dałem przykład jednego z serwisów, który mam pod opieką i jedynym czerwonym parametrem na desktopie jest CLS. No i tutaj należy dążyć do tego, żeby ten CLS poprawić, czyli to, co jak gdyby w audycie prędkości ładowania wypluje Wam GTmetrix, Web Page Speed Test jakiś czy Lighthouse, po prostu to, co wypluje, dajecie deweloperowi i mówicie wprost, masz napraw. Tak? To jest jeden z elementów, który zawsze warto naprawić, ponieważ jeżeli serwis ładuje się bardzo, bardzo wolno, na przykład nawet 2, 3, nawet 20-30 sekund, no to będzie dropowany w wynikach wyszukania, więc nie warto w ogóle takiego czegoś uruchamiać. Po prostu trzeba podkręcić prędkość i żeby ten serwis się szybko ładował. Więc to jest trzeci element, zwracamy uwagę na prędkość ładowania. Po prostu mamy dostęp do darmowych narzędzi Lighthouse, darmowy GTmetrix, darmowy WebPage Speed Test i to, co wyplują te narzędzia, to analizujemy, ewentualnie prosimy dewelopera o poprawienie. I tyle. I ostatni element, czyli sprawdzamy indeksację. W przypadku nowych serwisów, jak już wspomniałem, audyt GSC jest niemożliwy do wykonania, ponieważ tam nie ma żadnych elementów, natomiast po pierwszym kwartale, czy nawet po kilku miesiącach, ewentualnie jak audytujemy już stary serwis, to tych alarmów może być bardzo, bardzo, bardzo dużo. I teraz proszę się nie bać, nie bójcie się zaglądać do Google Search Console i klikać tutaj. Tu nic nie zepsujecie. Natomiast wchodząc w każdy wiersz, przy każdym takim elemencie klikacie, pojawi Wam się ekran i w prawym górnym rogu będziecie mieli znak zapytania. Klikajcie ten znak zapytania, ponieważ tam jest odniesienie do manuala i możecie spokojnie sobie poczytać w języku polskim, co dany alarm mówi. I teraz na przykład wykluczono, strona wykluczona za pomocą tagu noindex, tak? To jest pierwszy ten na szaro wykluczono, z komunikatem wykluczono wiersz. I teraz, czy warto to analizować? No w sumie nie, ponieważ skoro jest założony tag noindex, tak, czyli dyrektywa noindex, to znaczy, że daliśmy ją po to i specjalnie, żeby tego nie indeksować. Ale ja, jeżeli audytuję serwis i nie wiem, co tam kiedyś było, to zaglądam tam i tam zawsze w każdym wierszu będzie próbka 1000 adresów URL, ale przeglądam te adresy URL, przynajmniej wzrokowo, czy jest coś interesującego w tej Google Search Console, co może jednak warto odblokować do indeksacji, ponieważ może nam przynieść ruch organiczny. I to jest bardzo istotne. Drugą rzeczą, na którą zwracam uwagę, to są komunikaty o błędach 404. Te też analizuję, ale te analizuję już bardzo, bardzo dokładnie. Dlaczego? Dlatego, że w przypadku starych serwisów, które audytujemy, niejednokrotnie gdzieś kiedyś one były przebudowywane. I jeżeli były przebudowywane, to może się zdarzyć, że ktoś zapomniał o jakimś przekierowaniu, które może jest ważne. I jeżeli jest ważne, to taką mapę, taki wyciąg z tej Google Search Console, tych adresów URL, które chcemy przekierować, dajemy w audycie SEO. No i oczywiście, jeżeli zweryfikujemy wszystko w Google Search Console i podjęliśmy decyzję, sprawdzamy przede wszystkim robots.txt i meta, czyli mamy no index. Czy przypadkiem nie uruchomiłeś serwisu z blokadą? Zdarza się nawet SEO-wcom, na pewno wielu chciałoby powiedzieć z uśmiechem na ustach, tak, zwodowałem serwis, na drugi dzień okazało się, że jest no index i nie wiedzieliśmy przez ten czas, co się dzieje. To po prostu się zdarza.
I podsumowując, 8 rzeczy tych prostych, które możecie sami sprawdzić i które możecie zweryfikować, czy są zrobione, czyli słowa kluczowe niezbędne przy projektowaniu serwisu i przy projektowaniu architektury i przy projektowaniu menu. Ściągacie pomysły od konkurencji, patrzycie, jakie słowa kluczowe sami chcecie pozycjonować, przyklejacie karteczki i realizujecie sobie, robicie zdjęcie i przesyłacie do dewelopera. Drugą rzecz, którą analizujemy w audycie SEO i to są blogi swoje własne i konkurencji, w jaki sposób są treści skonstruowane, jak są wysycone słowami kluczowymi, czy następuje konwersja, czy mają linkowanie wewnętrzne i czy jest call to action. Sprawdzamy, w jaki sposób są opisane usługi, czy są wystarczająco dużo i w jaki sposób opisane, opisy kategorii, opisy produktów. I czwarty punkt to optymalizacja grafik, czy grafiki zawierają alta. I z rzeczy technicznych sprawdzamy canonicala, sprawdzamy przekierowania 300, 301 i 302 w sumie też. Sprawdzamy prędkość ładowania serwisu i sprawdzamy indeksację i weryfikujemy Google Search Console. Te 8 prostych rzeczy to są naprawdę proste rzeczy do sprawdzenia. To analiza oprócz słów kluczowych. Słowa kluczowe zajmą Wam pewnie około jednego dnia bądź 2 dni, natomiast pozostałe rzeczy zajmą Wam około jednego dnia, czyli taki audyt SEO samemu możecie zrobić w przeciągu 1, 2, maksymalnie 3 dni. Natomiast powiem wprost, jeżeli to przygotujecie i dobrze to wykonacie i solidnie do tego podejdziecie, to Wasz serwis mniej więcej w 50, 80, 70% będzie już dobrze przygotowany pod kątem SEO i ten SEO-wiec już jak do niego przyjdziecie z tym serwisem, nie będzie miał tam wiele do poprawienia. Także mam nadzieję, że to Wam pomogło. Ja ze swojej strony bardzo Wam dziękuję. Mam nadzieję, że to było przydatne. Jeżeli możecie, zasubskrybujcie mój kanał, będę wdzięczny. Niebawem będzie więcej. Do usłyszenia i do zobaczenia. Cześć.